Cześć wszystkim, dziękuję, że pojawiliście się. W mojej pracy będę opowiadać o tak zwanym podziemnym larpówku, który istnieje, ale mało kto oprócz pewnej specyficznej grupy ludzi wie o istnieniu jego lub konkretnej danej grupy. Tak naprawdę poza larpami, które na przykład pewnie możecie widzieć na LARP Poland, dzieje się ich dużo, dużo więcej, tak? I to są, wiecie, te wszystkie larpy drobnych mistrzów gry, którzy biorą je z LARPbase'a, ale nie tylko. Okej. Zasadniczo, jak mamy taką grupkę, takie widmo, to jak ono zasadniczo działa? Tutaj napisałam takie podstawowe 4 pytania, które myślę, że będą w miarę ciekawe na odpowiedzenie. Mianowicie, w jaki sposób działają takie grupki niewiadome? To działa mniej więcej tak, że jest sobie grupka znajomych, która zazwyczaj zna larpy. Bardzo rzadko się spotykam z takimi, które rzeczywiście spotykają się, bo usłyszały kiedyś o larpach i postanowiły jakiegoś zagrać. Zwykle to już się bierze skądś, jest jakiś taki punkt zapalny, że jest jedna osoba, która właśnie już się zna na tym, była, mistrzowała, grała i wciąga jakichś tam swoich znajomych właśnie do zabawy, powielając jakieś larpy, które grała, może próbując pisać nowe.
Dałoby się ją ściszyć głośniki? Chyba się trochę za głośno te głośniki niektóre troszeczkę.
I tak mniej więcej to się zaczyna. Skąd się biorą lokacje? Lokacje to są czasem takie dziwne, opuszczone miejsca, nie wiem, prywatne tereny, jakaś działka, czy chociażby w swoich domach je robią, ale to nie jest jakby reguła. Ja się spotkałam właśnie z larpami, które się dzieją normalnie w pubach, jak takie normalne. I będą z nich też tutaj zdjęcia. Czy jest jakieś pytanie?
Tak, ja się chciałam zapytać, czy ty mówisz o czymś, co jest ukryte gdzieś w piwnicy, w przeciwieństwie do czegoś, co my wszyscy wiemy? I to jest...
Tak.
Ale to co to jest to w przeciwieństwie, co my wszyscy wiemy?
Larpówek, w którym bierzemy udział.
Aha.
Jakby cała prezentacja jest o tym, że są te larpy otwarte, publiczne, do których mamy dostęp, o których istnieniu wiemy, a są jeszcze te zamknięte grupki, zamknięte larpy, na które ma wstęp tylko określona grupa, które się dzieją właśnie w piwnicach i tak dalej.
Okej.
Tak.
Spoko. Dobrze, że teraz. No jak dobierani się są gracze? Gracze to są zazwyczaj znajomi. Jakby ja konkretnie znam działanie takich dwóch, trzech, może czterech grupek. One działają w różnych miejscach. W Poznaniu, Lesznie, Bydgoszczy. No i jest jeszcze Białostocka, największa z nich wszystkich. Gracze są dobierani tak, że bodajże w Białymstoku Żywia robi normalnie wydarzenia, jeśli nie, to poprawcie mnie, a pozostałe wyglądają tak, że zwykle na jakiejś konwersacji czy zamkniętej grupce pada hasło: słuchajcie, robimy larpa wtedy i wtedy i się wszystkich ściąga, żeby w nie grać. Tak jak mówię, to są znajomi, ale to niekoniecznie są, wiecie, tacy znajomi z podwórka, bo istnieją takie, na które po prostu przyjeżdżają na te zamknięte larpy ludzie z drugiego końca Polski. I też będą ich zdjęcia <laughs> za chwilę. Jacy są to gracze? Są to właśnie albo gracze, którzy są początkujący, nie czują się na tyle dobrze, żeby zagrać w te larpy, wiecie, publiczne, dostępne. A są to na przykład gracze, którzy są na takim poziomie, że w sumie oni nie chcą grać w larpy te jak leci, tylko chcą grać w larpy konkretnej osoby, konkretnej grupy, bo tam się czują dobrze, dobrze im się gra i tak dalej. Są jakieś pytania na ten moment?
Czemu szkalujesz?
Generalnie radziłbym pytania zostawić na 20-minutowy panel po wszystkich prelekcjach. Wtedy wszyscy będą dostępni do pytań.
Tak? O, to słyszałam.
Znaczy fajnie by było poznać definicję jednak tych środowisk zamkniętych, bo jeśli mówisz, że Żywia jest takim środowiskiem, to trochę mnie dziwi.
No to jakby ja dostałam, ja ten punkt programu przejęłam po Agacie Godun i ona właśnie miała tutaj rozmawiać o Żywi.
Aha.
Ja aż tak na ten temat się nie znam, nie jestem z Białegostoku, nie jestem z okolic, więc po prostu podaję ją jako czwarty przykład, ale no to tyle. Także jeśli mam nie podawać, to dziękuję za Nie, bo ja słyszałam...
Znaczy nie, po prostu nie. Myślałam, że chodzi o takie grupy jak Wirus, który, znaczy ponoć istniała kiedyś w Warszawie taka grupa larpowa Wirus, o której słyszałam tylko, że istniała i nie mogłam się niczego o nich dowiedzieć więcej.
Mhm. Tak, no to są bardziej tego typu larpy, gdzie są takie grupy, do których się nie można dostać. Z tego, co ja się dowiedziałam, jak dostawałam właśnie informacje na ten panel, to z Żywią było tak, że oni rzeczywiście je robią tak bardziej fanowsko, że dla siebie i tak dalej. Więc po prostu jakby uznałam, że są taką pośrednią grupą pomiędzy tym, co znamy, a tymi rzeczywiście stricte hermetycznymi środowiskami.
Czy to już będą zdjęcia? O, to już są zdjęcia. I to są właśnie takie przykładowe larpy, na które ja też nie mam wstępu, bo <laughs> mnie nie zapraszają, ale udało mi się poprosić właśnie mistrzów gry o zdjęcia. Nie mam pojęcia, z czego jest ten pierwszy. Znam tylko ten drugi, bo tam jest pół roku różnicy. Ten drugi to jest larp post-apo, który zorganizowali właśnie dla swoich znajomych pod Poznaniem. Nie w Poznaniu, to było na wsi, tak z 5 kilometrów od Poznania, w jakimś opuszczonym kasynie. A ten drugi właśnie nie wiem. I z tego co wiem, to właśnie na tego larpa, bo zapraszało mnie na niego ogólnie ludzie z Warszawy, którzy na niego jechali. Czyli jechali 4 godziny do Warszawy, żeby potem jechać jeszcze godzinę z Poznania do tamtego miejsca larpa, które było darmowym opuszczonym kasynem. Sam scenariusz to był wtedy bodajże larp, który chyba jest na Print and Playu, Szczury Zagłady Dariusza Domagalskiego.
Mhm.
Mhm. Także ta grupa właśnie głównie robi print and playe, czy larpy, które bierze od mistrzów, bo mnie też prosili i bym je chętnie dała, gdyby mnie na nie zapraszali. <laughs> Ale cóż, no przynajmniej zdjęcia mi dali do pokazania. Właśnie to jest też o tyle specyficzne, że zwykle jak są te larpy robione publicznie, to bardzo rzadko ja się spotykam z sytuacją, kiedy mistrz gry gra postać, a tutaj na tym drugim zdjęciu osoba, która jest przykuta do ściany, to jest właśnie mistrz gry. Jeśli możecie dojrzeć.
To nie znaczy, że gra.
No tak, ja myślę, że mimo wszystko gra tutaj. I to są larpy właśnie takiego pierwszego typu. Tutaj widzę, mamy dużo osób z Poznania, więc pewnie rozpoznają larpy drugiego typu. Otóż... Co, widzicie siebie?
Tak.
Otóż jest takie osoby w Poznaniu, u nas właśnie na Poletku, które robią larpy, które są zamknięte dla zamkniętych mistrzów, graczy. I tak jak tutaj na przykład widzicie, że te stroje są takie bardziej casualowe, no to ta druga gra, no to już jest gra wyższego poziomu. Tutaj właśnie bodajże gramy Legendę Pięciu Kręgów.
Na Bułgarze.
I na ten moment, żeby dostać się na larpa tej mistrzyni tych mistrzów, trzeba być w gronie znajomych, bo...
Ja jestem tyłem.
Coś nie tak?
Ja go widzę po prostu, przepraszam.
Ja jestem tyłem, no. Skąd wiesz, że to ja?
Przepraszam.
Ogólnie ja tu też jestem tą najbardziej niewyjściową osobą w kocyku, ale to dlatego, że miałam wtedy gorączkę, a stwierdziłam, że i tak przyjdę na larpa. Nie było to inteligentne z mojej strony, ale to było 3 lata temu. Miałam mało lat wtedy. Także i te larpy są naprawdę wysokiego poziomu. Tutaj właśnie w przeciwieństwie do poprzedniego typu, tutaj miejsca na larpa kończą się w 10 minut, jak nie mniej. Jak jest robione wydarzenie, nawet dla tej zamkniętej grupy znajomych i jest kilkanaście ról, to jeśli nie macie na Facebooku akurat wtedy przez pół godziny, to nie masz roli. Bo nie ma miejsc. Tak te larpy są rozchwytywane i to jest też między innymi powód, dla którego ci mistrzowie po prostu już totalnie zrezygnowali z opublikowania swoich larpów, bo kiedyś, jak jeszcze się ten chyba znajdował opublikowany na grupie LARP Poznań, to teraz już w ogóle 0-0. Tak?
Czy to są naprawdę dobrej jakości larpy?
Tak, to są naprawdę dobrej jakości larpy.
Że dla
To są najlepsze larpy tej mistrzyni, której ja grałam w życiu.
Ale wiesz, że jak LARP nie ma kostiumów, to nie znaczy, że jest wyższej jakości.
Moim.
Znaczy jak ma kostiumy, to nie znaczy, że jest wyższej jakości.
No, wiem. Wiem.
Dobra, bo tak trochę źle zrozumiałam.
Nie, po prostu pokazuję różnicę w przygotowaniu między tym a tym.
Ale to znaczy ze zdjęcia to nie widać.
I tutaj, tak, damy kolejnego. Ja wiem, że nie widać, bo tutaj nie ma profesjonalnych fotografów na żadnym z tych typów larpów, ale po prostu pokazuję, że tutaj jak oni, nie wiem, grają w spodenkach i bluzach, no to tutaj są normalnie stroje i wszyscy są przebrani. Na przykład. No, po prostu różnica. Jakby mówię, że ten drugi typ, na który ja uczęszczam, to są bardzo dobre, wysokiej jakości larpów. Nie tylko ze względu na stroje, po prostu ze względu na fabułę, karty postaci i całą otoczkę. To są świetne larpy. Ale pojawia się jeszcze jedno pytanie. Jakby, tak jak tutaj było wiadomo, że tutaj te larpy są zamknięte, bo no jest za dużo chętnych, za dużo graczy i też nie każdego chce się wpuszczać, to istnieją też inne powody, dla których te grupy pozostają zamknięte. Ja się na przykład bardzo często spotkałam z sytuacją, jak rozmawiałam z osobami z tych larpów, to jest to, że oni nie chcą wejść do larpówka, tego otwartego publicznego, bo się boją ogólnie. Bo zasadniczo jak się opublikuje larpy, to się wymaga od nich, żeby rzeczywiście były trzymane jakieś zasady, były tutaj, nie wiem, wydarzenia, design doki, ładnie rozpisane postaci i tak dalej, podczas gdy oni w większości robią larpy, żeby się dobrze bawić. I mam nawet obrazek humorystyczny.
Oni zasadniczo nie czują, że pasują do całej reszty i dlatego siedzą sobie w zamknięciu, siedzą sobie w piwnicach i no, ja uważam, że to jest odrobinę przykre, bo ja na przykład słyszałam takie treści w Poznaniu od poznańskich graczy, gdzie uważam, że Poznań jest jednym z lepszych miejsc w Polsce, żeby zacząć grać w larpy. Jest naprawdę początkujący friendly, więc ja tylko się mogę domyślać, jak jest gdzieś indziej. Ale dlaczego? Dlaczego młodzi gracze, nawet jak są zachęcani, nie chcą przychodzić? Nie wiem. Ogólnie mi jest ogólnie, chciałam tak od siebie na koniec, bo chyba powoli nam się kończy czas. Już, przewijam.
Trzecia Rzesza hejtuje.
Nie? Nie? O, mogę mówić, dobrze.
Więcej memów.
Więcej memów? Nie mam więcej memów, zrobiłam tylko te dwa.
Ja ci powiem.
Dobrze. Ogólnie z początkującymi graczami ja mam takie wrażenie, czy w ogóle osobami, które chcą tutaj wejść do nas dołączyć, jest taki problem, że mało jest w ogóle okazji, możliwości, żeby wejść na larpa z niskim progiem wejścia, gdzie ludzie cię jeszcze po prostu tam przyjmą. Bo ja spotykam się często tak z opinią, że ojej, że tak, organizator może sobie decydować, kogo weźmie, że może zrobić larpa dla znajomych i tak dalej, ale to nie implikuje tego, że to jest dobre dla ogólnie środowiska, na rozwijanie go. Bo okej, możemy być rozrastającym się społecznością, możemy uznawać, że trochę jest nas już dużo, ale Polska jest długa i szeroka. To, że dzieje się, nie wiem, dużo dużych larpów, nie znaczy, że lokalnie to jakoś wygląda, bo jak ja patrzę na kalendarz larpowy, to on lokalnie wygląda tak mizernie, bym powiedziała, tak szczerze. I jest naprawdę bardzo dużo, setki, wydaje mi się, że setki młodych ludzi, którzy by chcieli przyjść, chcieliby zagrać, ale nie mają jak. Bo tu jest z jednej strony wysoki próg wejścia, tu z drugiej strony są koszty larpa, które, no nie oszukujmy się, nie są małe, nie? Żeby przyjechać, o inaczej, żeby ludzie czuli się swobodnie w wchodzeniu do środowiska, fajnie by było, gdyby ten próg wejścia był rzeczywiście niski. A jeśli oni muszą czekać na jedno wydarzenie raz na pół roku, żeby przyjść, zagrać larpa i zobaczyć, czy im się to w ogóle podoba, versus zapłacić 200 zł Już tam liczę z jakimś wyżywieniem i dojazdem, żeby w jakiegoś zagrać lokalnie i zobaczyć, czy im się to podoba, no to żadna z tych dwóch opcji nie jest atrakcyjna dla młodych ludzi, którzy chcą się zająć larpowaniem, nie? I dlatego zamykają się w grupki, robią własne takie małe rzeczy i no nie wychodzą, nie wychodzą, nie rozwijają się i no jesteśmy w sytuacji w takiej, jak jesteśmy teraz, gdzie są fajne, duże larpy, na które jest wysoki próg wejścia i na nie też się trudno dostać, nawet jak larpujesz kilka lat. To mówię wam z mojego doświadczenia. A nawet na takie zwykłe zwyklaki ciężko, trudno się dostać, jak ktoś ci zaznacza w formularzu, że zagrał 0,1 larpów. Tak?
Spokojnie.
O, okej, to ja teraz podam wam przykłady, żebym nie była gołosłowna i że tylko mówię, że jak jest niefajnie. Ja dla przykładu ostatniego larpa zrobiłam tydzień temu, nowego. Zagrało na nim dwóch, trzech nowych graczy, którzy pierwszy raz przyszli. Zrobiłam tego larpa z początkującym mistrzem gry. Ostatni raz, jak zagrałam w larpa początkującego mistrza gry, tak samotnie jako gracz, nie jako pomagacz, to było 3-4 razy w ciągu zeszłego roku, gdzie ci ludzie mogli ode mnie otrzymać rady, mogli ode mnie otrzymać ciepłe słowo, kierunek, w jakim się mogli rozwijać, a potem jeszcze wysyłałam im wiadomości z jakimiś ciekawymi linkami, z jakimiś poradami i oni się zawsze mogli do mnie odezwać. Więc jakby to się da robić oprócz normalnego grania, bo nie wiem, jak często wy przyjmujecie jako organizatorzy nowych graczy, albo kiedy widzicie nowych, rzeczywiście zerujących graczy na jakimś larpie, bo mi się wydaje, że po prostu z czasem to rzeczywiście zaczyna być tak jak jest taka świetna odpowiedź w ankiecie larpowej corocznie, że my jako środowisko powinniśmy wybierać ludzi, którzy mają do nas przyjść, ale z czego my mamy wybierać, jeśli ludzie nie chcą do nas przychodzić? No, to jest ogólnie mój wywód. Bardzo dziękuję za uwagę.
Dziękujemy Gabrieli.